Jak mówią organizatorzy i wolontariusze, tegoroczny finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy był spokojny, ponieważ policja zanotowała tylko dwa incydenty.
Tak, doszło do dwóch incydentów.
8 stycznia bieżącego roku do idących wolontariuszek ulicą Solicką w Szczawnie-Zdroju podjechał samochód.
Do wolontariusza i wyrwały puszkę i uciekły do samochodu. Na szczęście osoby, które wzięły tą puszkę, zostały zidentyfikowane i złapane przez policję.
Policja natychmiast interweniowała i zatrzymanych zostało dwóch mężczyzn w wieku 22 i 24 lat. Obaj przyznali się do kradzieży puszki z zawartością około 350 zł. Następnie wskazali miejsce, gdzie ją wyrzucili. O dalszych losach obu mężczyzn zadecyduje sąd. Za kradzież grozi im do 5 lat pozbawienia wolności. Kolejnym incydentem tego dnia było rozerwanie przez wolontariusza WOŚP własnej puszki i próba wyciągnięcia z niej pieniędzy.
Drugi incydent to był tak naprawdę rozerwanie puszki i wyciągnięcie pieniędzy. Tak samo sprawa została zgłoszona na policję. Osoba, która dokonała tego czynu, została zidentyfikowana i po prostu wobec niej zostały wyciągnięte konsekwencje.
Szybko jednak zidentyfikowano sprawcę, który następnie przyznał się do kradzieży. Sprawa trafiła na policję, wolontariusz poniesie konsekwencje. A z ciekawszej strony WOŚP w Wałbrzychu dowiedzieliśmy się, że ludzie w swej hojności do puszek wrzucają nie tylko pieniądze i polską walutę.
Zdarzają się różne dziwne waluty brazylijskie, bardzo, naprawdę bardzo różne. Ciężko nawet niektóre zidentyfikować, skąd są.
Wśród zebranych datków znalazły się m.in. obrączka, złote i srebrne łańcuszki, brazylijska waluta oraz chyba najciekawszy ze wszystkich telefon komórkowy.
Tak, i tu ciekawa rzecz, bo po raz pierwszy zdarzyło nam się, że razem z puszką został przyniesiony telefon komórkowy. Oczywiście nie, to znaczy, no, jest niesprawny, nie ma baterii, <laughs> ale no, jest to dość dziwna, nietypowa rzecz. Są również łańcuszki, obrączki, kolczyk jeden.
Sprawdziliśmy również, jak zbiórka wyglądała w Boguszowie Gorcach. Napotkana przez nas szefowa boguszowskiego sztabu WOŚP podczas przekazywania zebranych pieniędzy do banku zrelacjonowała dwudniową zbiórkę przy udziale 50 wolontariuszy z Boguszowa.
Graliśmy 2 dni. W sobotę zaczęliśmy granie w Boguszowie, był kiermasz ciast, były licytacje, było granie muzycznie, tanecznie, tańczyły dzieciaki, były zespoły muzyczne i tam też już trwały pierwsze licytacje. Po czym licytacje kończyliśmy w Gorcach i w Gorcach też było tanecznie, muzycznie, było magicznie, bo w Gorcach mieliśmy też czarodzieja, magika, prestidigitatora, jak kto woli. Były dalej licytacje. No i znowu padł rekord, z czego się bardzo cieszymy. Wolontariusze byli bezpieczni, nic się nie wydarzyło. Puszki pękały, Pogoda była fatalna, puszki się rozklejały, ale jakoś sobie radziliśmy. <laughs> Także te puszki donieśli nam całe, przede wszystkim pełne, także mamy kolejny raz fajną zbiórkę, fajne imprezy, naprawdę dużo się działo. Wylicytowaliśmy dwa złote serca. Oba te serca, jedno poszło za 1300 zł, drugie za 3000 zł. Oprócz tego mnóstwo innych gadżetów, mnóstwo ofiarodawców, sponsorów, dużo ludzi zaangażowanych w pracę, 50 wolontariuszy na terenie całego miasta Boguszów-Gorce. Do tego też mieliśmy wolontariuszy w Czarnym Borze, w Witkowie i w Jabłowie. 25,5 tysiąca, czyli więcej, nieco więcej niż w zeszłym roku. Zawsze dobrze, <laughs> jak idziemy do góry, oby tak było dalej.
Tak w tym roku świętowaliśmy wspólnie z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy, a jak będzie w przyszłym roku? Z niecierpliwością oczekujemy tego terminu.